Witam was wszystkich w moim kolejnym vlogu na tym kanale. Chcę sobie wyczepać buty ze słomy. O, proszę. Dobra, i dzisiaj wsiadamy na Jasminkę. Tak. Wsiadamy na ciebie. Jest? Wsiadamy na ciebie. Ale najpierw jej przemyjemy oczko. Tak? Musimy przemyć oczko i nakropić. O! Mm. No. Ogólnie to nie nagrałam, jak czyszczę miękką i twardą szczotką. Ogólnie ma dużego, ogromnego fila, że wychodzi od Jawy. Sama. Na razie. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Czekajcie, bo ja... Ej, w ogóle wam moje ręce nagrywam. Chwilę. Y... Ja wciąż i ona się podjarała trochę. Ale właśnie boję się, że poleci. Ej, przecież ty ją gryziesz. Ogarnij się, idziemy na jazdę. Idziemy jeździć. Ogarnij się. Jezu, chcę powiedzieć, że założyłam czarny czaprak. To na razie nie będę wam nagrywać, bo się boję, co będzie. No, na razie będę z nią szła. Ile pojeździłam już na placu? Tak szczerze to zostawiłam tu moją kurtkę. Mam nadzieję, że nie zapomnę jej wziąć. Teraz idę do lasku pogalopować, bo na placu jest tak ślisko, że galop w kółko to jest naprawdę tragedia. No i idę właśnie pogalopować sobie do lasku. Mam nadzieję, że samej mi się uda. Ogólnie koń bardzo fajny. Najpierw była trochę podjarana, jak przyjechałyśmy, ale później było git.
No. No i tak szczerze to później była leniwa. Bo oczywiście jakiemu konikowi by się chciało, ale trochę też jej wybaczę, bo było serio ślisko. Ślizgałyśmy się, przejechałyśmy drążki trzy w galopie. E, jeden tam był drążek i później drugi za trzy czy dwie fule. I później był e, po tym jeszcze jeden na jedną fulę. Więc fajnie było rozłożone, podobało mi się to. Idziemy tędy, koniu. No kończę, bo się dziwnie patrzy. Jadę! O dziwo na razie jest bardzo grzeczna. Więc super, tak szczerze jestem z niej dumna. Ale to chyba też dlatego, że cały czas się tak, wiecie, przemieszczamy z jednej stajni, żeby jeździć, z drugiej stajni, żeby, wiecie, żeby tam mieszkała od nowa. No i chyba też dlatego się odzwyczaiła trochę od innych koni i że chodzi sama. Mm, więc bombastic, serio jestem z niej dumna, w ogóle nie rży. Więc serio, bo ona nawet czasami rży, jak idzie z innymi końmi, nie wiadomo czemu. E, tuż z tego co widzę, to druga jest trochę zalana, ale to sobie pojedziemy może środkiem i kusem. Mm, no a w tej drodze tamty jest lasek, to pewnie będzie troszeczkę mniej błota, chociaż nie wiem. Zobaczymy. Fajnie. Jestem dumna. Bardzo grzeczna jest. A! Ale czekaj! W ogóle... Chwila, muszę złapać wodę bardziej, bo żwawa jest. W ogóle zapomniałam, że wzięłam bata i tam po drodze koło stajni wyrzuciłam. Mam nadzieję, że będę tamtędy wracać i że nie zapomnę go. Leci. Ogólnie ona chyba jest bardzo żywa. Eee, idzie do przodu w porównaniu do tego, co było na placu. Wszystko jest zalane. Tragedia. My jedziemy. Nie zgubimy się, bo jedziemy tylko do tego lasku tu obok. Ale no. Bombastika jest. Nie? No nawet główką w dół schodzi. No tak. Pięknie. Super koń. No. To jest mega fajne pole do dzidy. Ale jest posiane. No więc... Okej. Chyba się zaczyna. Tak wygląda ta droga. I tam będziemy galopingować na razie. Przegalopuję sama i wam nie nagram, ale później z wami. Uhu. Tak jest. Uhu. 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 Super koń. Ale grzeczna jesteś.
Stój. Dobry koń. Dobry koń. Tak jest. Nie. Nie. Oho. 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 Ogólnie nawet się trochę spociła. W kamerze nie wiem, czy widać, ale trochę się nawet spociła. My tak sobie w kółko teraz galopowałyśmy kilka razy i jeszcze będziemy. I tutaj sobie pogalopujemy, bo tutaj błota nie ma, tylko tu w tym miejscu, ale w tym miejscu jest taki, wiecie, odcinek pomiędzy tymi laskami. No i taką drogą w kółko tego lasku sobie jedziemy. Ona jest krótka w miarę, więc spoko, zaraz sobie pojedziemy w drugą stronę. I powiem wam szczerze, że chyba częściej, częst, często będę tutaj jeździć, bo tutaj naprawdę bardzo fajnie mi się w kółko jeździ. To kółko nie jest za duże, nie jest za małe. Drogi są proste, ładne, niebłociste. Nikogo tu nie ma. Jest cisza. Ptaszki śpiewają. I ona kilka razy sobie porżała. <laughs> Zacięło mnie przed chwilą. Ona kilka razy sobie porżała, ale no, naprawdę spoko. Spoko. Wam szczerze, że jak na nią, to bardzo fajnie mi się prowadzi w tym galopie. No fajnie mi się skręca, nawet sobie raz zmieniła nóżkę na to kółko, e, na, na taką nogę, którą ona po prostu trudno nawet się w, na placu zagalopować na nią, na tą nogę.
Bo to jest tragedia i trzeba po prostu zagalopować na złom i zrobić lotną, bo no inaczej się nie da. Ona tak, wiecie, skusza wam nie zagalopuje na tą nogę. Nie wiem czemu. Nie mam pojęcia czemu, po prostu nie, nie jest jej chyba wygodnie. A tutaj sobie tam już na tamtej drodze zmieniła nóżkę, bo był taki zakręcik. Yy, nie, tutaj zmieniła chyba. Tu albo tam, albo w dwóch miejscach, nie wiem. I naprawdę zmieniła na tą nogę, którą nie lubi, żeby, wiecie, to kółeczko było takie na dobrą nogę. I naprawdę super sobie poradziła. Tu też jest taka dróżka i nawet mnie tu nie wywoziła, słuchajcie. Jestem tak dumna, że mnie tu nie wywoziła do stajni. I tu też jest przestrzeń otwarta, e, więc też mnie nie wywoziła do stajni, bo stajnia jest właśnie w tamtą stronę. E, a my skręcamy tu, w lewo. No więc ja jestem bardzo z niej zadowolona. Nie, koniu? Zaraz wam jeszcze nagram kółko w drugą stronę. O, tu właśnie skręcamy i tu zrobiła też lotną. Pociąg jedzie. Czekajcie. Słuchajcie, kusujemy mega szybkim tempem, ale już wracamy do domu. Zagalopowałam jedno kółko na jedną stronę. Stwierdziłam, że wracamy, bo już zaczęła się tak podjarać. W sensie, co? Zaczęła się tak jarać. Zaczęła się tak już jarać, że mnie ciągnęła do domu, ale ogólnie i tak jestem z niej bardzo dumna. Stwierdziłam, że okej, skoro już chcę wracać, i tak już musimy wracać. Jedziemy kusikiem też, żeby się rozluźniła i też, żeby być szybciej w domu, bo nie mam za dużo czasu. <clears throat> Tędy. Okej. Jestem z niej bardzo dumna, także na pewno dostanie marchewę, bo pierwszy raz pojechała w teren bez takiego, wiadomo, że rżała, później już mnie ciągnęła, ale no bez takiego, wiecie, ciągnięcia od początku i takiego fest ciągnięcia, bo ja mogłam ją jeszcze wtedy upilnować, ale stwierdziłam, że była taka grzeczna, że już bez sensu się z nią kłócić. Naprawdę super była. I teraz mega szybkim kusem leci do domu. Ona by chętnie galopem poleciała, ale ja jej trochę nie pozwalam. Chcę, żeby się rozluźniła. No. I w ogóle muszę jeszcze zejść po bata i iść po kurtkę na plac. Ale super koń. Nawet się spociła porządnie. W kamerze tego nie oddaję, bo ona jest siwa. Nie mogę wam tego w kusie nagrać, bo nie umiem. Spokojnie, nie pędź tak. Idziemy do domu. Okej, fajnie. Tylko nie ciągnij mnie, schodź sobie główką w dół, a mnie nie ciągnij. No, jedziemy sobie tutaj polem, żeby pojechać po bata. Bat jest tam za balotami, a drogą nie zapamiętam pewnie. O Jezus, e, wpadek był.
Nie, nie drogą. Tutaj polem. O Jezu. No, ale mega grzeczny koń ogólnie. Ona już ogólnie pędzi do domu, ale na chwilę przeszłam z nią do stępa, żeby pokazać wam, że faktycznie jest spocona. Nie? Myszeczko moja. No. Teraz już idziemy stępem. Się już rozluźniła. Ale super koń, naprawdę jestem z niej dumna. Dawaj mi to. Na jedną stronę masz mieć, a nie. Wiesz, piękno to moja. Ja nie jestem czerwona, ja się ogólnie nie czerwienię, jak się zmęczę, ale jestem trochę spocona i na moim super dużym kucyku jadę. Przecież polami, kochanie, jedziemy polami. Jedziemy polami. Patrzcie na moje skręcanie paluszkiem. No. Fajny koń był, naprawdę. Jestem z niej strasznie dumna. Strasznie. Takim kochanym koniem. Halo. Okej, ona się patrzy w stronę stajni, bo ona chce do stajni. Naprawdę tak przyjemnie mi się na niej galopowało, że to jest hit. Teraz przerywam, bo muszę nagrać, jak wstępuję na Instagrama. Wpadajcie na mojego Instagrama i TikToka gagatek dwa jeden cztery trzy. Prawda? Nie jemy trawki. Zmierzamy po bata. Coraz bliżej. Tak, pięknie koń. Tam coś stuka. W ogóle patrzcie, jakie brzydkie chmury. Okropne. I tu mamy stawek w stajni. Oczywiście mój konik nie chce do niego wchodzić, bo nie lubi wody. <laughs> Tak? Nie chce do niego konik wchodzić. Czy to jest nasza kupa? Nie, to nie nasza kupa, nie? Ty miałaś inną. W sensie gdzieś indziej miałaś. No to nie nasza. My zostawiłyśmy w lasku. Przynajmniej tak mi się wydaje. Bacik. Muszę zejść. Okej, mój koń nie umie stać. Biedny, taki ładny ten bat. Potraktowany. O tak właśnie. Żyje. Muszę teraz wsiąść. Siadam w ruchu mojego konia. Wsiadłam. Mamy Herkulesa i ona trochę do niego ciągła, ale dobra. Ogólnie ona nie chciała wyjść z tego placu. Mam kurteczkę. I idziemy. Teraz wam nie będę nagrywać, bo jedziemy przez ulicę. I wiecie, żebym nic nie zrobiła. Ale na polach wam nagram. Dobra, jedzie auto chwilę. Nie przyszłyśmy, nie mogłam wam nagrać, bo tam byli ludzie, auta, jechało coś. No i ogólnie tu, ja wyciągnęłam sobie tu nogi, że jeszcze mam. Ona mnie kusem wywiozła. Jednak ten rybaczek coś ci zależy na nim, co jeszcze? A tak to się nie lubicie niby. Czekaj, muszę zamknąć. Muszę zamknąć. Użyczają nam, to trzeba dbać, nie? Chodź tu. Nie. Mm-mm.
Muszę zamknąć. No, co za idiotka. Stój. Idiota. Idiota. Uspokój się. Uspokój się, bo cię nagrywam. Nagrywam cię. Koniu. Ładnie się prezentuj. No. To jest pięknie, nie? Nie ucieka. Ale spokojnie. Brrr. Spokojnie, patrzcie, nawet się... Nie. O! Nawet się spieniła. Proszę. Dojechałam już, dałam marchewkę jej. Wypuściłam teraz Jawcie. O! No, Jawcia nie chce być w kamerze. A dziecko odpoczywa, tak? Halo, pokaż się do kamery. No. E, tak. Bardzo rżały ze sobą, jak tu przyszły. Ta się darła, a ta jest do tamtej. A! No, ale zobaczcie, tutaj, tutaj ta siwa jej nie lubi, a tak to tak do niej ciągła, jak ją słyszała, że myślałam, że jej nie utrzymam. Ale okej. Okay. Ogólnie jestem bardzo zadowolona, bardzo mi się podobało. Ja muszę schować jeszcze, jeszcze sprzęt. E, bardzo mi się podobało w tym lasku, super było i naprawdę trafiliście na szczęście, bo akurat nagrałam ten dzień, gdzie chyba najlepiej jechała, jak była sama. Ja dwa razy próbowałam jechać sama i to wtedy była tragedia. Czekajcie, muszę zapiąć kask. I to wtedy była tragedia, więc to był taki najlepszy w sumie nasz taki terenik. W sensie to był taki teren, nie teren. Nie wiem, jak to nazwać. W sumie to nie był teren, to była taka jazda po prostu w, las, w lasku dookoła. Ale i tak jestem z niej dumna, bo nie ciągnęła mnie prawie w ogóle do stajni, tylko później już z powrotem. Ale nawet nie na tyle, ile ją stać. Więc spoko. I u, u sąsiada zgubiłam bata, więc pójdziemy zaraz poszukać bata, jak schowam sprzęt. E, nie wiem, jak to się stało, bo ja go zaczepiłam o siodło i nagle go nie było, jak wróciłam, więc no. Y muszę tu jeszcze zapiąć furteczkę i zaraz do was wracam. Muszę pudełka zrobić, więc to też wam nagram. To jest moja paka w ogóle. Taka z szafy zrobiona. Muszę zrobić jeszcze pudełka, więc to też wam nagram. Tak. No. I to wtedy będzie wszystko. Ale jeszcze nie. Idę szukać bata. Nadzieję, że będzie on przy samej bramie, bo nie chce mi się iść dalej. No. Sąsiadka mnie zagadała, moja ukochana pani Janeczka. To jest taka starsza pani, kocham ją. I szybki ten tu nie ma. Przyjdź dalej. Znalazłam. A nawet nie tak daleko. Nie wiecie, jak się cieszę, że mam A S M R.
Subskrybować, bo inaczej dostaniecie z tego bota. Żartuję, przepraszam. Znalazłam tu takie super e, te jabłuszka, więc weźmiemy e, konikom do kolacji. Co tu jest? Pająk? Nie, to nie pająk. No, weźmiemy konikom do kolacji, ale jawci musimy wziąć takie malutkie, e, bo jawcia nie przegryzie. Ale jakieś ładne chcę. Takie. A, może być. No kurde. Takie dwa jabłuszka. Jabłuszka dla was na kolację. Teraz patrzcie to. Na sam dźwięk. O Jezus. Już jeden koń się wychylił, a Betty siedzi. O. Na razie nie ma żadnego żarcia. O, Betty też wychodzi. No, żarełko. Nie ma, myszeczko. Nie kręć się tak. No, trzeba zrobić pudełka, bo została tylko kolacja Jasminka, kolacja Jawcia. No, Betty pudełek nie ma, ale to jest Jasminka. Jawcia, patrzcie, jak piękne. Nie tu. Patrzcie, jak pięknie napisałam. <laughs> Serduszkiem. Teraz do Jasminki wrzucamy. Okej. Jeszcze to. Pięknie. Rozmieszamy od razu, żeby było zmieszane. Jabłuszko. Jawiszona. Cyk. Mieszu, mieszu. Mieszu, mieszu. I cyk. Nawet nie wiem, kogo to jabłka, ale ukradłam. Nie, nie ukradłam. Pożyczyłam. Prawdopodobnie mojej babci. Wkładamy. I pudełka robimy. Możemy najpierw jawci, bo jawki są prostsze. Ci pudełka gotowe. Zanim zrobię pudełka Jasmince osa, to chcę wam powiedzieć, że um, wyczyściłabym jeszcze jawcie, ale już nie mogę, bo nie mam zbytnio dużo czasu. W sensie ogólnie nie mam czasu już. Więc niestety nie wyczyszczę. E, ale w następnym odcinku może. Może w następnym odcinku.
To pudełka z też są gotowe. Już na swoim miejscu. I kolekcyjki damy teraz tu. No i wszystko zrobione. Także ja się z wami żegnam. E, dziękuję wam za oglądanie. Koniecznie subskrybujcie i e, dawajcie mm, łapkę w górę i mnie wspierajcie. No. Dzisiaj fajny film był.